Dzisiaj rozdaliśmy kolejne nagrody w konkursie Zmień Piec, do którego zapraszamy beneficjentów programu Zmień Piec. Zależy nam na tym, aby mieć jak najwięcej ambasadorów tej akcji, bo prawda jest taka, że jeżeli to urzędnik przekonuje mieszkańca, że warto wymienić ogrzewanie, że się opłaca, że będzie mu lżej, to nie do końca w to wierzy. Jeżeli uśmiechnięty sąsiad, czy znajomy, czy po prostu inny mieszkaniec powie o tym, że warto, że nie jest mu ciężko, że nie musi nosić węgla, wynosić popiołu, to to po prostu działa.
Koleżanka mnie bardzo namawiała od stycznia, żebym zmieniła ten piec, że to nie jest takie trudne. Ja mówiłam, że nie dam sobie rady, bo latanie po urzędach mimo wszystko jest to jakieś dla mnie kłopotliwe. Namówiła mnie na to, żebym już te papiery zaczęła składać, a w międzyczasie niestety się rozchorowałam, byłam w szpitalu. I leżąc w szpitalu na Facebooku widziałam taką reklamę. Właśnie Zmień piec i wyremontuj, jest konkurs, ponieważ ja w ogóle myślałam, że to jest 4000 zł, nie 14 tysięcy i byłam przygotowana, nawet jeżeli już wygrałam, to mówię 4000, no fajnie. A tu pani mówi, ale też 14 tysięcy. Ja mówię, nie. Dla mnie było bardzo duże zaskoczenie.
Mówię, no tam żadna ze mnie poetka, bo tam trzeba było wymyśleć albo opowiadanie, albo wierszyk. No i tak 3 dni sobie pisałam jakieś takie krótkie słówka, po czym je wszystkie połączyłam, przeczytałam, wymieszałam i wyszedł taki fajny, ciekawy wierszyk. No, dostałam maila i tak mówię do męża, mówię, słuchaj, dostaliśmy informację, mówię, na temat tego konkursu, chyba będziemy mieli kwiaty w domu nowe. Tak przeglądam i zrobiłam się czerwona, mąż mówi, co się stało? A ja mówię, że ty, słuchaj, my chyba wygraliśmy pierwszą nagrodę, mówię, pierwsze miejsce.
Prace remontowe będą obejmować inwentaryzację pomieszczeń, na której podstawie stworzymy rysunki, które pomogą nam przy stworzeniu koncepcji funkcjonalnej. Następnie zajmiemy się częścią też estetyczną, gdzie razem z już użytkownikami będziemy wybierać wspólnie meble, armaturę oraz dodatki. Ostatnim punktem będzie realizacja projektów, czyli wykonanie remontu, który będę nadzorować aż do momentu oddania do użytku pomieszczeń.
Jesteśmy w połowie roku i mamy już 1100 wniosków. Tyle mieliśmy w ubiegłym roku przez cały rok, więc jednak warto się pospieszyć, aby nie stać w kolejkach, aby nie czekać na usługę instalatora, tylko jak najszybciej wymienić piec jeszcze w tym sezonie wiosenno-letnim i cieszyć się z wymienionego ogrzewania.